Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat odkurzacza automatycznego Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop Pro. W nagraniu omówimy sobie najważniejsze aspekty techniczne, poruszymy wiele ciekawych tematów związanych z tym urządzeniem, między innymi porozmawiamy sobie o cenie tego sprzętu, dlatego koniecznie obejrzyj to nagranie do samego końca, jeżeli planujesz zakup tego produktu. Dodatkowo zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, jak i również do pozostawienia polubienia pod filmem. No dobra, no to teraz, kiedy wstęp mamy za sobą, to przejdźmy już do szczegółów odkurzacza automatycznego Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop Pro. Rozpocznijmy sobie zatem od dostępnych kolorów. Jeżeli chodzi właśnie o to urządzenie, no to macie do wyboru zarówno wersję urządzenia w kolorze białym, jak i również w kolorze czarnym. A zatem istnieje wybór pod kątem kolorystycznym. Natomiast jeżeli chodzi o cenę tego sprzętu, no to odkurzacz znajdziecie w sklepach internetowych za mniej więcej 1100-1200 zł. Mniej więcej w tych okolicach ta cena powinna oscylować. A zatem nie jest to jakiś specjalnie drogi sprzęt, jeżeli chodzi właśnie o odkurzacze automatyczne. A zatem tak to mniej więcej wygląda cenowo na moment nagrywania tego filmu. Co do kwestii technicznych, tutaj myślę, że warto rozpocząć od spraw związanych z trybami dostępnymi właśnie w tym urządzeniu, a mianowicie odkurzacz może korzystać z funkcji odkurzania lub mopowania, albo z obu tych funkcji jednocześnie przy pomocy trybu łączonego, a zatem jak widzisz spora elastyczność w tym zakresie, jeżeli chodzi właśnie o sposoby sprzątania. Jeżeli chodzi jeszcze o czyszczenie, no to tutaj warto wspomnieć również o tym, że ssanie w tym odkurzaczu sięga nawet 2100 paskali, a zatem dość sporo, jeżeli chodzi właśnie o odkurzacze automatyczne. Jeżeli chodzi o mapowanie terenu, czy też nawigację, jaka wykorzystywana jest w przypadku tego urządzenia, no to jest to system nawigacji laserowej LDS. To jest taki system z dość wysoką częstotliwością skanowania, który umożliwi Ci zmapowanie swojego mieszkania, w którym chcesz, aby Twój odkurzacz sprzątał. Bardzo ciekawa funkcjonalność, która może okazać się użyteczna podczas korzystania z tego sprzętu. Dodatkowo wspomnę również, że istnieje możliwość obsługi odkurzacza z poziomu specjalnej aplikacji, a zatem jest to pewne wyjście naprzeciw osobom, które dość często korzystają z urządzeń mobilnych na co dzień. Jeżeli chodzi o inne informacje, no to można tutaj wymienić również tak zwaną funkcję harmonogramu pracy, dzięki której możesz zaplanować taki harmonogram pracy dla odkurzacza Xiaomi Mi Robot Vacuum Pro. Dodatkowo być może zastanawiasz się, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi właśnie o sprawy związane ze zbiornikami w tym urządzeniu. No i tutaj znajdziesz właśnie taki specjalny zbiornik, który pozwoli Ci na pomieszczenie nawet do 300 ml kurzu. Jeżeli chodzi natomiast o pojemność na wodę, no to wynosi ona 200 ml, a zatem tak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o tę kwestię.
Oczywiście sam odkurzacz posiada również możliwości związane z konfiguracją wirtualnej ściany, którą można m.in. wykorzystać do wykluczenia określonej strefy ze sprzątania, a zatem na pewno jest to bardzo ciekawa funkcjonalność, z której można korzystać w sytuacji, kiedy na przykład nie chciałbyś, aby jakiś pokój był sprzątany. Na pewno fajnie, że odkurzacz został wyposażony właśnie w taką opcję. To, co jeszcze mogę dodać, no to na pewno jest to kwestia tego, że odkurzacz został wyposażony w wiele różnych czujników, które służą m.in. do omijania przeszkód, czy też do prawidłowej nawigacji tego odkurzacza. Jeżeli chodzi natomiast o sprawy związane z żywotnością baterii, no to czas pracy tego odkurzacza sięga nawet do 110 minut, a zatem dość sporo czasu rzeczywiście ten odkurzacz może sprzątać. Jeżeli chodzi natomiast o poziom generowanego hałasu, no to będzie to około 70 dB. To, o czym jeszcze warto wspomnieć i pamiętać, no to również jest to kwestia stacji dokującej, z której korzysta ten odkurzacz. No i z takich dodatkowych informacji jeszcze wspomnę, że Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop Pro wyposażony został w specjalny zbiornik na wodę sterowany w sposób inteligentny. Tego typu rozwiązanie może wspomóc zadbania o różnego rodzaju podłogi podczas sprzątania, a zatem bardzo ciekawa opcja dla osób, które mają w swoim mieszkaniu różne właśnie rodzaje podłóg, a zatem tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o ten odkurzacz automatyczny. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, jakie są Twoje spostrzeżenia na temat Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop Pro. Ja przypomnę tylko, że link do omawianego produktu znajdziesz w opisie mojego filmu, gdybyś chciał dowiedzieć się jeszcze więcej na temat tego produktu. A tymczasem to by było na tyle, a więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.